Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Sponsorem programu jest Mio. Sponsorem programu jest Yamaha. Sponsorem programu jest Giemoto, odzież, części i akcesoria motocyklowe. Witam w programie Motoślad. W dzisiejszym odcinku z Jackiem z Jack Motorcycle porozmawiamy o organizowanych przez niego wyjazdach do Hiszpanii na Harley'ach. Michał z Vintage Garage pokaże nam ciekawy francuski sprzęt, który remontuje. Paweł ze stajni motocyklowej odwiedził Moto Weteran Bazar. W Polsce motocykle śpią w niektórych momentach, szczególnie późną jesienią, zimą. Oczywiście niektórzy powiedzą, że motocyklami jeździmy cały rok. Niemniej jednak klekotanie zębami i gile do pasa niespecjalnie mi odpowiadają, z uwagi nawet na moją pracę, gdzie nie mogę przychodzić zaziębiony. Ale są pewne opcje, gdzie nie w takim płaszczu, nie w grubej kurtce, tylko możecie pojeździć na motocyklu właśnie w Hiszpanii, bo tam wtedy, kiedy u nas jest bardzo, bardzo zimno, to tam jest praktycznie sezon, w którym daje się jeździć, czyli nie jest za gorąco. Jacek, w jakich okresach najlepiej jeździć po Hiszpanii?
No, trzeba tak liczyć od września no, do czerwca.
A potem już jest petarda.
Potem to już się robi gorąco. Powiem wam, że byłem tam też w czerwcu, no i cztery dychy było w słońcu. Także czerwiec to już jest tak, taki końcóweczka, żeby pośmigać tam po tych trasach.
Od lat organizujesz wyjazdy motocyklowe. Na miejscu ile tam motocykli czeka na tych ludzi, którzy będą chcieli pojechać?
Generalnie to tworzymy takie grupy do dziesięciu osób. Oczywiście jak jest potrzeba, można zorganizowania więcej, tylko chodzi o to, żeby był ten komfort nie tylko jazdy, ale tam jest tyle do zobaczenia. Pięknych rzeczy, pięknych tras, widoków. Tam jest, słuchajcie, od morza po góry, wodospady, wszystko. <laughs>
A czy jest szansa na przykład dla osób niższych, żeby miały na miejscu motocykl, który no nie będzie jakimś jakąś potężną kolumbryną, który będzie pasował dla osoby, która ma, nie wiem, metr sześćdziesiąt, metr sześćdziesiąt pięć wzrostu?
Tak, mamy też tam Sportstera, który tym oczekiwaniom spełnia.
Dobra, to teraz pytanie, czy te wyjazdy odbywają się na zasadzie przyjeżdżamy i robimy tour po całej Hiszpanii, czy też jest miejsce bazowe, do którego wieczorem się wraca?
Tak, zazwyczaj jest to miejsce bazowe, czyli wynajmujemy willę z basenem, gdzie jest parking, garaż i wracamy do tego miejsca za każdym razem wieczorem, aczkolwiek trasy są zawsze inne. Nie jest tak, że jedziemy tą samą trasą codziennie, tylko codziennie inne miejsce. I druga opcja, też ruszamy po prostu wzdłuż jakby morza, tak, w stronę Gibraltaru. Także jest do wyboru.
Po drodze pewnie jakieś knajpki, jakieś ciekawe klimaty.
Oj tak, powiem wam, że kawa i, i, no i w ogóle ten klimat gdzieś nadmorski, tych widoków, no przecudnie.
Czy w tym okresie na trasach spotyka się wielu motocyklistów, nawet miejscowych?
Tak, motocyklistów jest jedna śmieszna rzecz, słuchajcie. Jak wjeżdżamy albo zjeżdżamy, nie ma to znaczenia, często wyprzedzają nas rowerzyści, <laughs> którzy naprawdę śmigają tam z takimi prędkościami, że <laughs> szok.
Ale chcesz powiedzieć, że ponad stówę na rowerze?
No nie, aczkolwiek trzeba, mówię o takich trasach, słuchajcie, bardziej w górach, tak, gdzie już te zakręty, gdzie niegdzie nie ma barierek, także jest trochę hardkorowo. <laughs> I, I oni tam potrafią, pewnie znają te trasy dobrze, bo mnóstwo kolarzy jeździ tam na treningi, tak, poza właśnie sezonem tutaj w Polsce lub w Europie. Tam ta pogoda pozwala im na to, żeby trenować całym rokiem.
No dobra, ale to chyba z góry dają z taką prędkością, bo pod górę to raczej krawat do pasa i nie ma takiej możliwości. Ale to są elektryki czy klasyczne rowery?
Klasyczne rowery, także chłopaki naprawdę mają powera. Ale powiem wam szczerze, że właśnie motocykl tam i poczuć ten wiatr, ciepły wiatr, bo to, słuchajcie, jest osiemnaście do dwudziestu paru stopni. My nawet organizując wyprawy wrzesień, październik, jesteśmy w stanie się kąpać w morzu.
No i to jest piękne. A powiedz mi, czy mm, są jakieś specjalne ubezpieczenia dla uczestników?
Tak, nie dość, że motocykl ma autokasko, N W, O C oczywiście, to dodatkowo jeszcze wykupujemy takie ubezpieczenie dla każdej osoby.
Czyli czuję się bezpiecznie i w razie odpukać, nie mam niemalowanego drewna, bo to sam metal dookoła, to jest szansa na jakąś pomoc ewentualnie medyczną bez żadnego problemu, nawet tam na terenie Hiszpanii. Czy zdarzało się kiedyś, że ktoś wam się zgubił w czasie wyjazdu?
Bardziej ktoś nie był jakby gotowy na wyjazd poranny. No niestety mamy taką zasadę, że poranny wyjazd, dmuchamy w alkomacik, ktoś niestety powyżej zera zostaje w domku.
No właśnie, to jest to, jest to, że imprezy muszą być bardzo huczne, skoro część towarzystwa nie jest w stanie się zebrać do wyjazdu. Później żałuję, bo to, co zobaczyli pozostali uczestnicy, może być naprawdę fajne, a go to ominęło. No dobrze, to teraz jeszcze pytanie o motocykle. Jakie typy motocykli, czy możesz wymienić tam masz na miejscu?
Słuchajcie, no na tą chwilę mamy nawet dwie Panameryki, właśnie Sportstera, Touringi typu właśnie Elektra, yy, mamy Breakouta, mamy Lowridera, także wybór jest, można powiedzieć, od wyboru do koloru.
No może się tak skończyć, że ktoś to wyjedzie na taką wycieczkę, pojeździ breakoutem, przyjedzie do Polski, powie, chcę takiego mieć, przychodzi do ciebie i kupuje. Zdarzyło ci się już kiedyś?
Tak, oczywiście. Jest to właśnie dobry moment na to, żeby przetestować te motocykle poza sezonem u nas, tak? No bo w zimę ciężko teraz pojeździć jakimś motocyklem, żeby zdecydować się na sezon, który kupić. A tam można się wymieniać. Nie ma jakiejś reguły, że jak każdy ma ten motocykl na początku, to jeździ nim do końca. Można się z, po prostu zamieniać tymi motocyklami.
A powiedz mi jeszcze jedno słówko na temat bezpieczeństwa. Jak traktowani są motocykliści na drodze w Hiszpanii?
Słuchajcie, w ogóle tam jest, po, można powiedzieć, poza sezonem jeździmy, tak? Jedyną taką małą przeszkodą są właśnie ci rowerzyści, gdzie oni, no można powiedzieć, próbują nas wyprzedzać, a tak to drogi puste, policja bardzo przyjazna, ludzie jak widzą, mieliśmy kilkukrotnie takie sytuacje, słuchajcie, zatrzymują się samochodem, otwierają drzwi i machają. I pytają, skąd jesteśmy, dokąd jedziemy. No tam w ogóle ich taka życzliwość i ta komunikacja międzyludzka, no to fajne też doświadczenie. Mo- można się mile zaskoczyć, aczkolwiek też są sytuacje, gdzie stoimy w kolejce gdzieś do kasy i kasjerka rozmawia z klientem pięć minut, dziesięć minut i to jest normalne. Czekasz, aż oni skończą rozmawiać.
No wiesz, oni tam wszystko mają maniana. Jacek, jakby ktoś chciał wybrać się na taką wyprawę, to może zajrzeć do ciebie chociażby do Jack Motorcycle, pogadać z tobą, dowiedzieć się wszystkiego na temat tych wyjazdów, dowiedzieć się na temat warunków, które tam na miejscu czekają, warunków w ogóle samego wyjazdu. De facto wsiada do samolotu, leci i wszystko na miejscu ma zapewnione. Zabiera swoje ciuchy?
Tak, zabiera swoje ciuchy, kask niekoniecznie, aczkolwiek fajnie jest tak, powiem wam, że w samolocie nie zwracają na to uwagi. Jedziesz z kaskiem, nie ma to znaczenia, możesz go schować do luku bagażowego, nie liczą za to i w ogóle nie ma tematu.
Nic, tylko wyjeżdżać do Hiszpanii. Hiszpanio, przybywamy. Dzięki ci, Jacek.
Dziękuję bardzo, zapraszamy.
Marka Peugeot kojarzy nam się głównie z samochodami osobowymi, no furgonetkami. E, przepiękne samochody francuskiej konstrukcji jeździły po polskich drogach i jeżdżą nadal. E, ty masz nawet D S-y.
Tak, mam D S-a, tylko że to Citroen, a to jest Peugeot.
No ale ja mówię o francuskiej motoryzacji.
No ten sam koncern, także wszystko można połączyć bez problemu teraz.
No właśnie i ciekawostka niesamowita dla osób, które nie znają historii. Skutery Peugeot pojawiły się w Polsce w latach, no sześćdziesiątych możemy tak powiedzieć w skrócie, to pięćdziesiąty któryś rok.
pięćdziesiąty ósmy rok oficjalnie e, były dostępne w Polsce. E, no za grubą gotówkę dwadzieścia cztery tysiące, gdzie przy średnia pensja była około tysiąc pięćset złotych. E, więc za cenę takiego Peugeota mieliśmy no trzy W F M-ki i jakbyśmy dołożyli, to jeszcze komarek by się znalazł.
Komar to kosztował chyba pięć i pół tysiąca, ile pamiętam, nowiutki z pod igły. To ciekawa konstrukcja, ja się przyglądałem temu Peugeotowi. Zawieszenie, delikatnie mówiąc, kuriozalne, takie jak, nie wiem, w Citroenie dwa C V też dziwne, bo rozciągane tłoczyska, a tutaj guma.
No bardziej bym to chyba do Mini Morrisa porównał, gdzie też te zawieszenie jest na takich gumach. No ja nie wiem, co chłopaki mieli w głowie, konstruując to zawieszenie. Chyba nie brali pod uwagę <laughs> tego, że jakiekolwiek wyrwy są w jezdni, że droga jest idealna. Znaczy musimy dodać to, że to jest skuter tak zwany typowo miejski.
No miejski skuter, ale gumowe zawieszenia w Mini, o którym wspomniałeś, to były mieszki, a tutaj są takie jakby nawinięte dętki, które działają na rozciąganie. I to też ciekawostka, a propos tego skutera i renowacji tych skuterów, że my, Polacy,
No my Polacy, powiem szczerze, jesteśmy lepiej zaopatrzeni w części zamienne niż chłopaki we Francji w tym momencie.
i to nie dlatego, że zostało coś w magazynach, tylko dlatego, że Polacy potrafią dorobić pewne rzeczy. Nawet te gumy, o których wspominaliśmy, posiadają znaki jak fabryczne.
Tak, powiem szczerze, że no nie jest to jakaś tam wielka produkcja i tak dalej, natomiast jakość tych dorabianych części naprawdę jest bardzo wysoka.
Czyli Francuzi kupują u Polaków.
No dokładnie tak.
A kółko się zamknęło. E, Masz dwa takie skutery. Jeden jest już w trakcie renowacji, drugi skuter czeka na ten moment. E, Fajne jest to, że udało ci się zdobyć opony, opony Midasa.
Opony Mitasa i to są opony ośmiocalowe, także bardzo malutkie, i... ale są dostępne, także nie ma z tym problemu żadnego.
E, Wiesz, osa była robiona na nasz rynek, bo osami też się zajmujesz, restaurujesz te skutery, powiedziałbym nawet prawie seryjnie. Natomiast osa miała większe koła, bo znano polskie warunki. Wszyscy byli świadomi, że tu jest mało ciekawie na drogach, zdarzają się dziury. Tu jest maleńka ósemeczka. Natomiast analogia do osy dla mnie jest przynajmniej taka, że tu też był silnik wyjęty z motocykla, jak w przypadku osy.
No tak, tutaj silnik też mamy taki troszeczkę motocyklowy, później troszeczkę go obudowali, dali wiatraczek, jakiś ten napęd przenieśli i jest. Natomiast jeżeli porównujemy zawsze Osę i Peugeota, to Peugeot, tak jak wspomniałem, jest skuterem klasy miejskiej, natomiast Osa jest kwalifikowana jako skuter turystyczny, co mnie trochę dziwi, ale no tak jest.
No wiesz, turystyczna była też W F M K i wszystkie inne sprzęty, bo nie było nic innego. <laughs> Jak się dało zapakować żonę i dziecko na jeden motocykl, to wszystko wychodziło i jechaliśmy na wakacje. E, bardzo fajne zawieszenie, jak wspomniałem. Widzę takich analogii trochę do osy, bo na przykład rozrusznik silnika też jest łańcuchowy. Oczywiście wajcha, no i łańcuch.
No tak, te skutery pewnie w tamtej epoce mają wiele ze sobą wspólnego takich różnych dziwnych rozwiązań. Natomiast powiem szczerze, że no Osa jednak no może zawieszeniowo jest lepsza, natomiast jeżeli chodzi o silnik, to jednak bym bardziej tutaj obstawiał za tą konstrukcją.
No a nawet sto siedemdziesiąt pięć w późniejszej osie?
E, może ona jest taki, ma trochę większy moment obrotowy, natomiast te silniki tutaj naprawdę były doprowadzone do perfekcji, ten łożyskowanie tego wału, e, cylinder z powłoką, to jest chyba nawet Nikasil, bo ciężko mi w tej chwili określić, co to jest. Także tutaj naprawdę, jeżeli chodzi o trwałość, to, to no tutaj ten sprzęt górował na pewno nad Osą.
Wiesz, materiały używane w produkcji polskich motocykli zawsze podkreślaliśmy, były słabsze, słabszej jakości. Niemniej jednak produkcja polskich motocykli była przepotężna w tym okresie. To był wybuch, to była eksplozja. Warszawska fabryka motocykli, S H L, cokolwiek by nie było, jechały te motocykle potężnymi ilościami, mogły zasypać Europę. Niemniej jednak jakość materiałów była jaka była, bo to też była szybka produkcja. I też było często tak, że fabryki produkowały coś zupełnie innego, ale jakby na przylepkę robiły motocykle bądź właśnie skutery. Wiesz, jak się przyglądam tej konstrukcji ram, wygląda to bardzo sztywno i odnoszę wrażenie, że to ciężko było pogiąć i zniszczyć i bardzo ładny jest tylny wahacz.
No powiem tak, że większość tych elementów jest zachowana w oryginale i one naprawdę zniosły super próbę czasu, także te elementy ani się nie rozleciały, ani jakoś szczególnie ich korozja nie zjadła, także uważam, że jakość nawet tych śrubek, tych podkładek, tego wszystkiego, bo tu się wszystko da rozkręcić, ocynkować i dalej wszystko wygląda jak nowe, także jakość tego Peugeota jednak, no coś, marka o czymś mówi, no.
Jest taki skuter, chyba Wiatka, który ma bardzo podobny przód, też ma bagażniczek nad przednim kołem, tutaj też zrobiono coś takiego. I taki bagażnik może nie za duży, ale fajny, może kask tam się mieści?
Znaczy powiem, <laughs> kask chyba nie, ale powiem szczerze, że ten skuter ma dużo schowków, dużo takich możliwości czegokolwiek przewiezienia, bo mamy płaską podłogę, mamy ten płaski przód, no dzięki temu ten sprzęt u nas miał takie brzydkie może przyzwisko, sedes na niego mówili, tak, bo ten przód był jednak taki, no komuś się tam z czymś kojarzył, natomiast jest to skuter na pewno przemyślany, mamy dużo różnych klapek, dużo różnych schowków, także tutaj jakby no jest naprawdę w porządku.
Wiesz, no podejrzewam, że szacunek u innych podróżujących po polskich drogach wynikający z tego, że jedziemy Peugeotem, a nie jakimś tam zdezelowanym skuterem, to już było coś. Lambretta, Vespa robiły też niesamowite wrażenie. Taka Lambretta i Vespa to były też bardzo drogie sprzęty. Pojawiały się na polskich drogach, ale ten skuter można było kupić po prostu w polskim salonie i to jest fajne.
Tak, ten skuter był dostępny w polskim salonie i co najlepsze wspomniałeś, Lambretta również sto pięćdziesiąt była u nas dostępna. Jednak była i one były praktycznie równolegle do Polski sprowadzane. Ile sztuk się sprzedało, nie mam pojęcia, ale występ- to są jedyne dwa skutery spoza tych krajów demoludzia, no, no naprawdę o wysokim poziomie techniki.
Słuchaj, nie kojarzysz, czy one były sprzedawane w, za dewizy czy za złotówki?
Nie mam pojęcia, cena tam występowała w złotówkach, ale podejrzewam, że no, lepiej było mieć twardą walutę, żeby je kupić.
Bony, bony, bony kupię albo dolary kupię. Proszę Państwa, ciekawa historia, ciekawy sprzęt. Mam nadzieję, że jak oba motocykle, chociaż jeden z nich, oba skutery albo jeden z nich wyjedzie już na drogę, to nas zaprosisz i zadymimy.
No, zrobimy jazdę próbną na pewno.
No i to fajnie wygląda. Dzięki Ci bardzo.
Dziękuję.
Zima to taki okres czasu, kiedy wiele osób uważa, że w motocyklówce niewiele się dzieje. Fakt, może nie jest zbyt łatwo jeździć na motocyklu ze względu na pogodę, chociaż w tym roku bardziej mamy pogodę przypominającą wiosnę czy jesień. Natomiast jest masę, masę ciekawych imprez, na które można się przejechać i zobaczyć, co się dzieje. Jedną z takich imprez na pewno jest odbywający się od ponad trzydziestu lat Moto Weteran Bazar. Edycje zimowe raz są, raz nie ma. COVID na pewno spowodował, że ich nie było, teraz wróciły. Wielką popularność tego bazaru widać choćby przez to, że no niestety popełniliśmy strategiczny błąd. Wybraliśmy się tutaj busem, ponad godzinę szukaliśmy miejsca parkingowego. Udało się zaparkować, idziemy zobaczyć, co zatem ten bazar ma do zaoferowania ludziom, którzy poszukują części tak jak my. Oczywiście jak zwykle masa pojazdów z K D L-u i to wszelkiej maści i treści, od polskich przez czeskie, radzieckie i tak dalej, i tak dalej. My raczej szukamy jednak części do starej Japonii albo przede wszystkim do starszych Harley. Musimy skompletować naszego Irona. Nie od dzisiaj wiadomo, że Niemcy gustują od zawsze w bokserach. Tutaj troszeczkę inny pomysł, również niemiecki. Victoria, bokser, ale jednak nieco inaczej umieszczony w ramie. Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że cylindry pracują w ten sposób. Zobaczcie, jak pięknie można je umieścić, jak ślicznym motocyklem może być bokser, który ma włożony silnik na opak. Przepiękna ciekawostka, poza tym, że ten silnik jest naprawdę fajnie umieszczony. Otwarte zawory, zawory na wierzchu, rozrząd zewnętrzny, nikomu to kiedyś nie przeszkadzało.
Właściciel właśnie nam przekazał, jest to model K R sześć Bergmeister, jeśli potrafię wymówić to po niemiecku. Bardzo piękny, bardzo ładny motocykl. Obok naszej Wiktorii przepiękne B M W, które w tym towarzystwie wydaje się wręcz motocyklem popularnym. Jest trochę gratów jakichś ironowych, ale nowych. O, ciekawe rozwiązanie. No. Cieszy nas bardzo to, że na tle K D L-i pojawia się coraz więcej fajnych, ciekawych zabytków, bo jednak te K D L jest tego przesyt, jest tego masę, a tu coraz więcej ciekawych rodzynek, które można naprawdę wybrać.